Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Quaz i nadszedł czas, aby nagrać małego vloga. Vloga informacyjno-organizacyjnego. Tym razem spróbuję to zrobić troszkę inaczej. To ten czas w roku znany jako wiosna i cóż, zielona trawa, pyłki <coughs> i teoretycznie dość ciepło, aby półnadzy entuzjaści i entuzjastki cosplayu nie poumierali na zapalenie płuc. Czas konwentów. Dla mnie to oznacza głównie Pyrkon w Poznaniu, czyli jeden z tych konwentów, na które jeżdżę co roku od już właściwie wielu lat. W tym roku odbywa się od dwudziestego ósmego do trzydziestego kwietnia. Już w ten weekend. I na tymże Pyrkonie w sobotę dwudziestego dziewiątego kwietnia o godzinie trzynastej w sali Ziemi odbędzie się Krokietcast na żywo. Wezmą w nim udział jedyny znany mi biały człowiek z afro na headzie, to znaczy na głowie, oraz gładkolicy łodzianin w stopniu majora, znany jako Energik. No i ja też tam będę razem z headem i Energikiem. Uprzedzając pytania, ojciec współzałożyciel Krokietu, niejaki Makuła, niestety nie będzie obecny na Pyrkonie, potwierdził mi to, więc cóż, zero wązia na Krokiecie. Ale przynajmniej w tym roku nie będzie to tak niespodziewane jak w zeszłym, gdzie spodziewaliśmy się, że będzie. I już nie powinno być problemu ze zbyt małą salą, bo dostaliśmy ogromną salę ziemi, więc pewno przyjdzie pięć osób i będzie straszna żenada. Swoją drogą okazaliśmy się z Headem gorszymi ogarniaczami krokietu niż Wąziu. Pięć krokietów od ostatniego Pyrkonu. Masakra. Zapewne zauważyliście, że w tym vlogu kadry są bardziej dynamiczne. A to dlatego, że na potrzeby Pyrkonu i innych imprez wyjściowych zainwestowałem w trochę w taki specyficzny zestaw sprzętu do filmowania, którym właśnie w tej chwili się nagrywam. Trochę testowo, żeby zobaczyć, jak to działa. Sprzętem, który celuje we mnie z shotguna. No, takiego. Oto cały mój zestaw. Sony R X sto M trzy używam już od ponad roku, do tego Rode VideoMicro z uchwytem elastycznym. Jako że R X sto nie ma wejścia mikrofonowego, to do tego jeszcze rejestrator Zoom H jeden, bo jest relatywnie mały. Szyna, aby to wszystko połączyć. Zestaw śrubeczek. I Joby GorillaPod S L R Zoom, aby móc tym różnie operować. Teraz to złożę w całość.
Two skins on gas.
Tak to wygląda w całości. Mogę dzięki temu nagrywać dźwięk w miarę dobrej jakości mimo hałaśliwego otoczenia. A poza tym mogę w każdej chwili odwrócić mikrofon w dowolną stronę. A jeśli zastanawiacie się, czemu nie nagrywam mikrofonem Zooma H jeden, to cóż, po pierwsze nie jest to mikrofon kierunkowy, więc zbierze cały hałas dookoła, a poza tym robią go z dość taniego plastiku. A to oznacza, że, no cóż, pokażę wam. Odłączam VideoMicro. I teraz w tej chwili słyszycie dźwięk z Zoom H jeden, który prawdopodobnie nie jest zły. Gorzej, jeżeli będę w ruchu, to dzieje się coś takiego. Teraz zobaczcie, jak jest z podłączonym. To pomaga. Oczywiście trzeba potem synchronizować dźwięk i wideo w montażu, no ale cóż, lepsze to niż gówno dźwięk prosto z aparatu, który brzmi tak. Raz, dwa, trzy, próba gówno dźwięku, raz, dwa, trzy. Kolejna sprawa to moje materiały retro, do których zabieram się od wielu miesięcy i cały czas jest za dużo nowych gier do ogrania i za dużo zapytujących, kiedy Horizon, kiedy Mass Effect, właśnie przechodzę, kiedy Zelda i tak dalej. Ale muszę w końcu coś odpuścić, aby ogarnąć to retro. Chciałem zacząć od Amigi, niestety Amiga, na której grałem w dzieciństwie, dawno już nie jest w moim posiadaniu, więc kupiłem na Allegro inną Amigę pięćset. Z bardzo fajnym zestawem gier. Niestety sam sprzęt okazał się mocno problematyczny. Najpierw zmarł zasilacz. Zasilaczu, why? Więc zamówiłem nowy. O ile można mówić, że cokolwiek z tych rzeczy jest nowe. I tu pojawił się problem ze stacją dyskietek, która niespecjalnie chciała czytać dyskietki. Wreszcie w ubiegłym tygodniu usiadłem i rozebrałem kompa na kawałki. Nie udało mi się naprawić stacji dyskietek, ale na szczęście to też da się w sieci kupić. I właśnie dziś przyszła paczka. Zobaczmy, co z tego wyjdzie.
No i stacja dyskietek ożyła, ale nadal nie czyta. Więc walka trwa! Nic to, póki co czeka Mass Effect i masa innych rzeczy. Tymczasem do zobaczenia, przynajmniej z niektórymi z was na Pyrkonie. Game on!